Siema, z tej strony Kosiara, widzimy się w nowej serii, jaką jest Stray. Oczywiście gra niedawno pojawiła się na nowym P S Plusie. No i zobaczymy też, jak w to się gra. Aktualnie nie patrzyłem jeszcze opcji do tego. I co? I patrzymy, co to za gierka jest. Dajcie mi znać od razu w komentarzach, czy gierka nie jest za głośno. Chociaż podejrzewam, że już na pewno będzie. Tak ustawimy do połowy. Tak, zapiszmy sobie. Przejdziemy i zobaczymy, co to, z czym się je. Okej, mamy jakieś kotki. O, widzę, że nie jeden. Okej, o i co? Już możemy kierować kotem. O, o, bawimy się ogonkiem. Już ta gra mi się podoba. O matku, jak go głaszcze fajnie, jak słodko. Dobra. Okej, co? Pobawmy się z kotkami. Ale tu się bawią łapkami. Oczywiście też polecam wam zostawić łapeczkę w górę. Ewentualnie piszcie w komentarzach wtedy, czy gierka wam się podoba. Jak ogólnie widzicie tą serię u mnie na kanale. Dobra, to my pójdziemy sobie tutaj może. Zobaczymy, czy możemy tędy iść. Access Control System, czyli jednak nie możemy. O, kółkiem jest interakcja, że ten. Że on miał, czy jak? Fajnie. A, nic za dużo tutaj nie mogliśmy zrobić, wychodzi na to. Musieliśmy się pobawić po prostu z innymi kotkami. Co czeka nas dalej? Jest koteczek. Miły taki. Że tak czasami nie mogę się nadziwić, jak te gry już powoli zaczynają być takie bardziej realistyczne. Ten kotek naprawdę bardzo fajnie wygląda. Ciekawe, co nas w tej serii czeka.
I o co dokładnie też będzie chodziło z tymi kotami. Ui, skaczemy na dół. Za murem. Okay, i tu będziemy chyba mieli dalszą interakcję. To będziemy mogli robić dalej. No. A one za nami. Czy skakać możemy? Jeszcze chyba nie. Podejrzewam, że na to chyba będziemy musieli wejść. A nie, tak po prostu sobie możemy skoczyć. Ale dziwnie kamera tutaj ten. Możemy chodzić po rurach. Ale tu już wyżej chyba nie możemy wejść. No, dokładnie. Kolejny skok. I mamy wodospad. Pomiałczmy sobie trochę. Ale fajnie. Ale chyba tędy nie przejdziemy. No nic, pójdziemy tutaj jeszcze. Co ty tam widzisz? W ogóle trigger jak fajnie reaguje na to wszystko, nie? Dobra, zostaw już to. Napiłeś się wody, to lecimy dalej. Ciekawe, czy tu można spaść. Chyba nie. Myślę. Ja mogę podejść... A, już nie. Wiem, że widziałem, tam była interakcja z jednym kotem, ale no coś nie zadziałało. Tak jak trzeba.
Tu nic na tym nie ma. Sobie dalej. A wskoczymy sobie na beleczkę. Też widzę, że tu już będziemy musieli zejść. Ale fajnie. Naprawdę, no, już mi się podoba ta gra. Jezu, on szczeka czy miaucze? Mam nadzieję, że wy z grafiką chociaż będziecie mieli dobrze. Że wszystko będzie w porządku. Też będziemy się starali tak robić serię do piętnastu do dwudziestu minut, nie? Chyba żebyście chcieli wtedy dłuższą serię, to nawet możemy wtedy jakiegoś live'a wtedy zrobić, nie? Z tej gry. Jeżeli będziemy widzieli, że na przykład seria się nie przyjmuje, wtedy obserwować. O! Jeszcze coś takiego. Dobra, tu już mamy parkura trochę. Nawet jak na te rury wskoczyłem, nie? To na padzie wyczułem. Oho. Mamy jakąś cutscenkę. Czyżby spadł ten kot? No dawaj. Padniemy. O nie! Kotek spadł. Matko. No i wylądowaliśmy w jakimś śmietniku. Matko, biedny kuleje jeszcze. Łapkę ma podniesioną. Jak mi go szkoda. Dobra, napiję się wody. Oh.
O, coś się podnosi. Czy my też musimy tam wejść? Zaraz zobaczymy. Kotek. Co, jak tam łapka? Hmm, sekundę, już go łapka nie boli. Dobra, tu nie możemy iść. To wychodzi na to, że musimy do tego przejścia iść. No tak by wychodziło. O kurde, się przestraszyłem. Nieudany skok. Martwe miasto. Okej. Jakiś zapis tutaj jest, czy coś? A ostatni ten punkt kontrolny pokazuje, czyli automatycznie będzie się zapisywało. Albo po prostu w ostatnim miejscu. Ja doskoczę tu. To full tych szczurów. Nie za bardzo mnie to nie cieszy. O, zgasło. Inny kotek sam musi chodzić. Ale tu już widzę, że to będzie bardziej raczej taka seria, gdzie bardzo dużo będzie tych skakań, obserwacji danych terenów, gdzie mamy iść. Bardzo dużo na pewno eksploracji. Okej. Dobra, niby pokazuje mi w tamtą stronę. To jakoś mogę jeszcze doskoczyć. Spróbujemy tak. O nie, tu nie ma szans, żebym skoczył. O, tu było po prostu przejście. Nie ma przejścia żadnego. Więc zeskoczmy. Follow me.
Do okienka mogę wskoczyć? Mogę. Dobra, gdzieś jesteśmy. A gdzie dokładnie, to jeszcze nie wiemy. Do tego może lepiej nie podchodźmy. Zdecydowanie chyba, że trzeba. Nie, zdecydowanie. Przecież go by ca... Go na pewno by rozerwało po tym. Nawet nie ma innej możliwości. Jakoś tu trzeba wejść. Tak obserwuję okolice, gdzie tu można by było się powspinać. Gdzieś z tej strony. Niby jak pokazuje tu rurę, to bardziej pokazywało, że trzeba iść w tą stronę. Dobra, zejdźmy stąd. Zobaczmy, czy coś tutaj może jest takiego, gdzie można by było wskoczyć. Za bardzo nie ma gdzie. A, dobra. Nie. Też do rury nie mogę wejść. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Widzę jeszcze jedną opcję. Już tutaj jakoś z góry trzeba chyba. Czy nie? Tak, tak. Tam jest jakaś rura. Sorry za takie rozkminianie, trochę czasu. Ładnie wam przedłużę ten odcinek. Albo po prostu przytnę w danym momencie. R dwa się szybko biega, z tego co widzę. Że nie tędy. Zobaczymy. Aha. Podejrzewam już, gdzie mam to rzucić.
Mhm. Naprawdę to było takie proste? Dobra, słuchajcie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało i chcielibyście dalej, żebym ciągnął tą serię, zostawcie łapeczkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał. Dobijamy do setki, więc trzymajcie się i elo!